Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Kolorowe Zabawki pl. Akurat coś nam kamera przerwała, więc to nam się na razie trafiło. Okulary, grzebyczek, taka mega piękna buteleczka, jakieś takie coś maleństwo, chyba gumka lub bransoletka. Już wiem, która to będzie, takie kowbojskie buciki. To zaczynamy dalej. Tutaj już mam przebrane. Tak to by... Tak. Taki strój mi się bardzo podoba. Już przechodzimy do lalki. I już tak wygląda nasza lalka. Mi się bardzo podoba.
Jakie ona ma włosy?
Właśnie tak się prezentuje. Mi się mega podoba. Mega, mega podoba. A więc ja już się ubieram. Albo najpierw wam pokażę, jakie mi się trafiłem, bo mówiłam, że na końcu. No, ta, ale najbardziej chciałam, żeby ta mi się trafiła. Tą mam, tego mam chłopaka i tą bym też bardzo chciała. I tą mam. Myślę, że te są siostrzyczki. Akurat będę miała siostrzyczki, a więc i te, czyli ja mam już 4, wow! No to już ubieram, nie przedłużam. Gdzie ta bluzeczka? Mega mi się podoba ta bluzeczka. Dobra, jakoś się ubieram tutaj. No. O, tak się prezentuje. O, jeszcze buciki. Buciki mi się też bardzo podobają. W ogóle wszystko mi się w niej podoba. Aha. No to piękna dla mnie ona jest. I w ogóle. A jeszcze ktoś nie wie, ale prawdziwi fani LOL i w ogóle już pewnie wiedzą. <laughs> Takie coś nam właśnie wyskoczyło od góry. Takie jakby głowa sprayu. Bierzemy jeszcze stąd od dołu.